Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do was z brylantami. Jest to taki specjalny odcinek ze specjalną dedykacją dla Paulinki Bravo, gdyż niedawno temu przegrałem z nią taki malutki zakład, zakład, gdyż założyłem się o to z Paulinką, że po prostu odcinek dedykowany dla widzów na jej kanale okaże się lepszy, bardziej owocniejszy, wygrane. Niestety tak się nie stało. Niestety Paulinka miała rację, gdyż właśnie liczyłem i trzymałem kciuki e, o fajne wygrane, żeby Paulinka dużo wygrała. No niestety w odcinku dla widzów było jedno wielkie zero. Także przychodzę dzisiaj z brylantami, gdyż wiem, że Paulinka bardzo lubi tą zdrapkę. Także jest to dedykacja dla Paulinki Bravo. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie znacie Paulinki Bravo, chociaż w to wątpię, to oczywiście zapraszam Was wszystkich na kanał Paulinki. Link znajdziecie w opisie i również w lewym górnym rogu na ekranie pojawi Wam się tam link Paulinki Bravo, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Paulinka, trzymaj mocno kciuki. Jeżeli tutaj wygramy jakąś z głównych wygranych, oczywiście e, coś Ci odpalę, jakąś fajną sumkę. Także trzymaj mocno kciuki i Wy również, drodzy widzowie, trzymajcie mocno kciuki za tą zdrapeczkę. Także jak widzicie, wkład w dzisiejszy odcinek to trzydzieści złotych. Jak wiecie, główne wygrane jeszcze tutaj nie padły, także wszystko możliwe. Może w tej zdrapce z numerem ósmym trafimy. Także żeby już więcej nie przedłużać, zaczynamy nasz draping. Także drapiemy. Będę drapał moim belgijskim drapakiem, gdyż fajnie się drapie właśnie tą zdrapkę. Także mamy grę pierwszą, mamy kapelusz i okulary. Tutaj oczywiście szukamy trzech takich samych symboli. Następnie mamy klucz i brylanty. Gra numer trzy mamy monetę, kapelusz. Gra numer cztery mamy torbę i podkowę.
Gra numer pięć mamy kolczyk i portfel. Gra numer sześć mamy lustro. Lustro po raz drugi i róża. Także niestety tutaj się nie udało. <clears throat> Także niestety tutaj się nie udało. Gra numer siedem mamy koronę i złoto. Gra numer osiem mamy torbę i portfel. Gra numer dziewięć mamy szminkę i świnkę. Gra numer dziesięć mamy klucz i dzwonek. Gra numer jedenaście mamy tron i naszyjnik. Gra numer dwanaście mamy trofeum i brylant. I mamy jeszcze jedną grę po tej stronie, gra numer trzynaście. Mamy prezent, prezent po raz drugi i tron. Także niestety tutaj po tej stronie mieliśmy tylko dwie szanse na wygraną, gdyż symbole się zdublowały, no ale niestety trzeciego takiego samego nie znaleźliśmy. Teraz przechodzimy na drugą stronę, gra numer czternaście. Mamy różę i bransoletkę. Gra numer piętnaście, mamy naszyjnik i safe. Eee, następnie gra numer szesnaście, mamy perfumy, perfumy po raz drugi. No i niestety podkowa. Gra numer siedemnaście, mamy różę i torbę. Gra numer osiemnaście, mamy safe i złoto. Gra numer dziewiętnaście, mamy koronę i szminkę. Gra numer dwadzieścia, mamy czekoladę i kufer. Gra numer dwadzieścia jeden, mamy pierścionek i klucz. Gra numer dwadzieścia dwa, mamy perfumy i perłę. Gra numer dwadzieścia trzy, mamy bransoletkę i brylant. Gra numer dwadzieścia cztery, mamy monetę i dzwonek. Gra numer dwadzieścia pięć, mamy safe i kolczyk. Gra numer dwadzieścia sześć, mamy zegarek, zegarek. Tutaj mamy szansę. Zobaczmy, czy będzie trzeci.
No niestety jest lustro. Teraz gra numer dwadzieścia siedem, mamy worek. Worek po raz drugi, czy będzie trzeci? No niestety garnek. Gra numer dwadzieścia osiem, mamy garnek i czekoladę. Gra numer dwadzieścia dziewięć, mamy szminkę i portfel. Gra numer trzydzieści, mamy koronę i świnkę. Także niestety tutaj jest puściutko. Ale jeszcze mamy szansę w bonusie, także, także ostatnia szansa, jeśli chodzi o bonus. Zobaczmy, co kryje bonus. No niestety jest gwiazdka, czyli niestety zdrapka jest przegrana, także niestety Paulinka, jak widzisz, nic nie udało nam się tutaj wygrać. Mimo, mimo chęci. Zdrapeczka Brylanty o numerze ósmym okazała się pusta. No niestety tak czasami bywa. W sumie częściej niż czasami. <laughs> Mamy tutaj pustaka. Także cóż, dzisiaj niestety ta zdrapka nas zawiodła, okazała się pusta, e, czyli niestety jestem na minusie, wkład wynosił trzydzieści złotych, czyli jestem niestety na minusie trzydzieści złotych. No cóż, płakać nie będziemy. Mam nadzieję, że może jeszcze kiedyś ta zdrapka mnie zaskoczy, o ile jeszcze będzie w sprzedaży, gdyż wiem, że nakład już się kończy, a właśnie te dwie główne wygrane jeszcze gdzieś tam krążą, także myślę, że warto drapać tą zdrapkę. E, przypominam również i zachęcam do odwiedzenia Paulinki Bravo. Tutaj właśnie ta zdrapeczka to była dedykacja dla Paulinki za przegranie zakładu. Także zachęcam Was bardzo serdecznie do odwiedzenia Paulinki Bravo. E, również zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia na dzwoneczek, gdyż planuję zrobić w kolejnym, tak myślę, w kolejnym odcinku rozdanie, konkurs, w którym będą do wygrania fajne nagrody, fajne słodycze, pamiątki z Belgii, również jakieś zdrapeczki. Także aby być na bieżąco, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Zachęcam również do pozostawienia łapeczki w górze pod tym filmikiem na pocieszenie, bo jak widzicie, no troszeczkę minus spory, no ale czasami tak bywa.
Nic na to nie poradzimy. Także na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że mimo takiego wyniku odcinek Wam się podobał. Także życzę Wam miłego dnia, miłej niedzieli bądź miłego wieczoru, w zależności o jakiej porze mnie oglądacie. Także trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!